Cześć, dzień dobry wieczór, z tej strony Alvaro, tak zwana Alva. Witam was w drugim odcinku tego weekendu. Może trochę innego, ale cały czas weekendu. <laughs> No, to kontynuujemy nudne czekanie, dopóki sezon się rozpocznie, nie? Z wypożyczaniem, sprzedawaniem piłkarzy, więc po prostu chcę mieć to ze sobą tak jak najszybciej. Nie patrząc na cenę, bo budżet mamy i tak duży. E, do Brentford. Okej. Marmol. Atletico. Ale jak mówiłem, nie chcę go sprzedawać. Nie chcę. Nie chcę. On nawet nie jest tak dobry, żeby tam być. Ja rozumiem, jakby się zgłosili po Williamsa czy, Sim- czy Simona, Viviana, Garcia, Asensio, ale po Marmola, on nawet u nas na ławce siedzi. Nie chcę mu aż tak bardzo psuć tego. E, no i co do tego Toniego, no to jak dołączy do Stali Mielec, to go e, tą, jak to nazwać? Sevilla chce, no, Juan, Joaquin Navas. Znaczy, jak dadzą dwa, dwa miliony, to spoko. Może być ich. Marton do y, Auro. Aha. Arouca. O, Arouca. I kogoś tam było release clause. Ko kogo? Ym, tutaj. Egi, Egilus. Unai Egilus. Spoko. Mi to pasuje Orlando City. Wiktoria Köln jeszcze tutaj chce walczyć do niego Sancheza, bo Stal Mielec nie, ostatecznie się z nim nie dogadała. Szkoda. Turniej sobie weźmiemy, żeby coś się działo. Żeby w ogóle coś tu się działo w tym odcinku, bo tak to nudy, nudy. No i Marton odchodzi tutaj e, Arrow, Arauki. Nie wiem, czy to przez, jak się pisze przez C, może mówić przez K. E, mam nadzieję, że tak. E, Rikon może odejść do tutaj, do, Jezu. No, też do Seattle. Tam ktoś miał wypożyczenie, ale nie przyszło niestety. Aston Villa zgłasza się po Ola Barrieta. I co do niego, trzy i pół może być ich. No i ten Egilus odchodzi ostatecznie do tego Orlando. No i nic więcej. I Joaquin Navas odchodzi na rok wypożyczenia do Turcji. A po Frana Garcia zgłasza się Benfica. Nie no, myślę, że woli zostać niż iść do Benfiki, tak mi się zdaje. Jakby to był większy klub, okej. Ale wydaje mi się, że Benfica nawet z tą historią na, na to, że my <laughs> wygraliśmy jakimś cudem e, Ligę Fresneda w wypożyczeniu do Realu, muszę się zgodzić. Ale jak co chciałem mówić, no nie. O czym to, o czym to ja... Ja się zgubiłem w tym, co mówiłem. E, nieważne. <laughs> E, może, może mi się przypomni, bo ten, ten Real Madrid mnie zaskoczył z wypożyczeniem Fresnedi, ale Rincon odchodzi do tego U S A. A to nie znaczy, że się zgłasza Ulm. Jak to tutaj przeczytać? S S V Ulm tysiąc osiemset czterdziesty szósty. Teraz Gregorio Carrizo odchodzi, to jest bodajże Chiny, ale też nie chcę tutaj e, mówić z błędem, ale mam taką nadzieję, bo bynajmniej tak przypomina taki klub. E, Marmol chciałby zagrać, Barrios też chciałby zagrać. Na spokojnie tutaj wyjdziemy rotacyjnym składem, bo to jednak friendly. Myślę, że zrobimy tak, tak, Fresneda, Arrizabalaga, nie, Aguirre Zabala. O, trzeba tutaj dokładnie mówić, tak? Ym, Baena. Na ławku może wyjść jeszcze Herrera. Okej. Tak możemy wyjść na Torino. Gramy i wygrywamy. Vivian i Samu w debiucie strzela dla nas bramkę, co jest super.
Szybki łyk wody. E, I będzie mecz z Aston Villą Anglii na Anfield. Ciekawe. E, Rafę kupili, Velasco kupili, e, Ka- Calabrię, e, Moratę. No, ciekawe transfery, muszę powiedzieć. Nietypowe dosyć. E, tutaj sobie wejdzie jeszcze. No. E, Herrera może zrobić tutaj trzech tych. E, Asensio może zejść za Baenę. I Fresneda może wejść za Frana Garcia. Marmol. Niech wejdzie za tego Viviana. Robimy tak. E, jeszcze tutaj damy Barrio, Barriosa i kontynuujemy mecz z Aston Villą. Wygrywamy. Williams, Williams i Asensio. A dla Aston Villi Morata strzela. Pokazało nam chyba, że Watkins miał wyjść, nie? No, widzę, że tutaj e, były zmiany wdrożone przed meczem. Guerra do Sociedadu. Nie zgadzam się. I tutaj coś było, że... A, miesięczny ten. I jeszcze czwarty klub się zgłosił, bo tam to odrzuciły. Almere City. Nie wiem, skąd to może być, szczerze powiem. Ale wiem tyle, że gramy na Anfield z Gomezem. Okej. Okay. E, miejmy nadzieję, że wyjdzie. No, ale dokładnie z Atalantą oczywiście. Jeszcze coś sobie samo wyjdzie, zrobimy zmiany. Rotacja musi być zostać zachowana. To nie, śmiesznie by było, jakby Garcia mógł grać na lewym pomocniku. Gramy i remisujemy. Co tam pokazał Unai Gomez? pięć kropka dziewięć. No nic specjalnego, ale też nie jakoś tragicznie. Można powiedzieć, że jakby taka, bo zaczynasz się z szóstką, no to pięć kropka dziewięć, no to zrobił błędy, ale nie zrobił też nic e, takiego niesamowitego. I teraz e, czternaście dni. Każdy niech sobie, powinien każdy myć. Każdy ma. Zrobiłem to tylko po to, żeby się upewnić, że każdy ma.
A myślę, że tutaj od ten odcinek skończymy na me- pierwszym meczu z Valladolid. Jeszcze trzeba zrobić ten myk z Tonim. Super. O kurde. Kolejny odcinek zaczniemy od dosyć ciekawego spotkania z Realem Madryt u siebie. Ale teraz pierwszy mamy z Valladolid na wyjeździe.
Agradecemos su paciencia. Las preguntas darán comienzo en breve.
Szybki tutaj konferencja, wiadomo. Myślę, że mam nadzieję, że to znacie z poprzednich odcinków. Nic ciekawego nie ma co opowiadać, więc
Esa ha sido la última pregunta. Agradecemos su presencia.
chyba mnie skipnęło. Ale cóż, patrząc z tych ciekawszych, no to kupili Southampton, Bella Kotchap. Kogoś jeszcze nie, nie wygląda mi. Chciałby Prados zagrać. No spokojnie, może wejść za Wezgę. Czy Herrera na ławkę? Nie. Jakieś jeszcze zmiany. Fresneda może myślę, że wejść. Te dwie zmiany. I gramy z Valladolid. Remisujemy. I to tylko dzięki Vivianowi, który strzela w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. No tutaj musiało być. No szkoda, że nie wygraliśmy. Ale dobrze, że chociaż jeden punkt urwaliśmy. I Vivian się skończył rozwijać na osiemdziesięciu dziewięciu. Szkoda. Coś jeszcze? Asensio się rozwinął. A on jeszcze się może rozwijać. Świetnie. Dobra, damy go tak. E, tutaj cztery tygodnie to nie zmieniamy. No i jeszcze Pradosa zobaczmy. Nie, osiem tygodni najszybciej. To zostawimy go tak samo. E, Fresneda siedemnaście tygodni. Okej, to już są wypożyczenia. Dobra. Więc y, ja wam będę dziękował za ten odcinek. Dziękuję, do widzenia, do zobaczenia i widzimy się w następnym. Cześć.